Witam serdecznie. Kwiecień ciągle trwa, także po raz kolejny zawitałem na kanał, aby trochę pobawić się i pouczyć metod Federa. No cóż, myślałem, że jak przyjadę w tygodniu i w miarę z rana, bo przyjechałem tak przed 7 godziną, o 6 skończyłem pracę, więc mówię, a po pracy od razu sobie skoczę na rybki. Także liczyłem, że miejscówka blisko tamy, w tamtą stronę, będzie wolna. Ale oczywiście, no, przeliczyłem się. Niestety ktoś tam już jest, w dodatku z namiotem, wędki karpiowe, także jakaś gruba zasiadka. A my tylko na spokojnie, na metodę, kilka godzinek, coś tam sobie podziobać. Także skoro pierwsza miejscówka była zajęta, to wróciłem na miejscówkę, na której łowiliśmy tydzień temu, gdzie też wyjechały fajne rybki, jedna medalowa, także kto nie widział, to odsyłam do materiału. A ja już nie gadam, tylko nabijam podajniki, bo póki co wędki są zarzucone na pusto, tak tylko żeby sobie miejscówki obrać. No i jedziemy z tematem, nie? Pelecik, jakiego użyję, to klasycznie Black Flame od Zen Pro Fishing, 2 mm. A na bagneciku nabiję sobie żółtego Candy 12 mm. Tak, coś na słodko, taka może ala kukurydza. Także pierwszy zestawik leci do wody. Opa, ale bomba. A na drugim zestawie nic innego jak moja ulubiona truskawka krem w takim właśnie jasno-różowym kolorze, która dała mi tu już no sporo fajnych ryb. Także drugi zestawik, opa, leci do wody. No i liczymy, że będą jakieś brania. No, powiem Wam, że zestawy moczą się już od jakiejś dobrej godzinki. Oczywiście regularnie przerzucane. No i póki co, no nawet obcierki, nawet dotknięcia. Cieniutko, cieniutko. Rybki się nie starają. No ale jeszcze mają troszkę czasu. Planuję zostać tak do 11, może 12. Wszystko zależy, co się zadzieje. Więc nie pośpieszam, ale no rybki jednak mogłybyście coś tam jakoś taką cichą mi tutaj nadzieję zrobić, że coś tam się będzie działo, nie? No, była jakaś obcierka na prawej wędce. Coś się zadziało.
W końcu. Jest rybka. Ładna rybka. Jest w końcu, 9:30. Nie zepsuć tego. Myślę, że karpik większy. Przejdziemy sobie tu. No w końcu. Już myślałem, że nic się dzisiaj nie zadzieje. Coś się pokazało na chwilę. Oj, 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 ale nie w prawy zestaw. Idzie teraz lekko i pod wierzchiem chyba większy lechor. Chociaż nie, chyba karpik. Chyba karpik, ale płynie prosto do nas. No, całkiem, całkiem przyzwoity karpik. Nie, to nie jest karp. Czy to pełnołuski? Ja nie poznaję ryb w wodzie. Uff. Nie, to chyba jest jazio. Chyba mamy jazika porządnego. Bez kitu. Ja już myślałem, że to karpik. A to kurde, chyba porządny jazik. Chyba jeszcze większy jak ostatnio. Opa. Chodź tu, chodź tu. Hii, matko bosko. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja cię kręcę, ale kloc. Uff. Uff, no spójrzcie tą rybę. Matko. Jedyna. Ech. 55 centymetrów. 55 centymetrów. Jaź. Co jest grane? To jest jaź? O, spójrzcie tą rybę. Co jest grane? Jaka piękna. Huhu. No to już było warto przyjechać. No przepiękna sprawa. I oczywiście na co? Na truskawkę. Ach, piękna ryba. Piękna ryba. Piękność, zobaczcie jaka upasiona, jaka gruba. Mm. Ho, ho. Mamy tu jaziek 55 cm. Co jest grane? To ostatnio był brązowy medal, teraz jest złoty medal. I na jakie tu są jazie na tej wodzie? Co jest grane? Co jest grane? Uuu. Waftersa mi zwinął, że trzeba założyć świeżutkiego. <laughs> Jakby ktoś jeszcze miał wątpliwości.
Truskawka krem. Normalnie, jak widać na jazie, numer 1. O, tyle czasu bez brania, ale jak się trafiła ryba, to konkret. Ja cię kręcę. Rzucamy dalej. Może jeszcze coś tam się kręci akurat w łowisku. Także może jeszcze coś się skusi. Ale no, ja cię kręcę, ale bydle. No bo niemożliwe, że to był kleń, nie? To na pewno był jaź, tylko po prostu już taki stary i duży. No i piękny. 55 cm. Ole spław. Jezu, się wystraszyłem. Zobaczcie. Jaki spław. Ciekawe, co to było. Ale ojej. Chlupnęło coś ładnie. Może nam się teraz troszkę woda obudzi. Miejmy nadzieję. Dobrze, dobrze, bo już powoli zaczynałem wątpić. W ogóle w pewnym momencie myślałem, że to karp, bo normalnie w wodzie no taka wielka ryba była szeroka w karczychu. Myślałem, że po prostu jakiś mniejszy karpik, taki 50 centymetrów, nie? <laughs> A tu kurna taki jaź, 55 centymetrów normalnie. Już taki aż był chropowaty, nie? Masakra. No widać, że rybka miała swoje lata, ale coś pięknego, coś pięknego naprawdę. Przy okazji ostatnio, jak złowiłem właśnie jazia 48 cm, sprawdzałem wymiary medalowe. Właśnie 48 cm łapał się jako brązowy medal, a 55 to już jest normalnie złoty medal. No gigant, jeżeli chodzi o jazia, to gigant. Przepiękny, <laughs> ja cię kręcę. Uuu, elegancko. No dobra, trzeba usiąść, odpocząć. To może jeszcze jeden? Szok. No piękna ryba. Niesamowite. 7 cm różnicy, a wagowo wydawał się dwa razy cięższy normalnie, jak ten 48 cm z poprzedniego wypadu. Wow, ale ten kanał kryje ryby. Chciałbym tu trafić jakiegoś większego karpia w ogóle. Nawet średniego, bo póki co to łapam tylko takie glutki, tam 30-40 cm. A chciałbym trafić jakiegoś takiego 60, 70. Wiadomo, chciałem też trafić takiego 90, ale na spokojnie, małymi kroczkami, tak? Małymi kroczkami. Pierw chciałbym coś takiego pośredniego, żeby sobie tutaj trochę z nim powalczyć. No ale jaziek przepiękny, przepiękny. Warto było po nocce w pracy jednak się przełamać i tutaj przyjechać. Ale już mówię, już miałem taki moment, że aj, sobie myślę, dobra, kończę towar i zawijam na chatę. Ale jednak ten jaź mnie przekonał, żeby posiedzieć trochę dłużej. Coś pięknego. Także trzymam kciuki o kolejne ryby. Aj, no tak, jak coś się zaczęło dziać, to właśnie płynie łódka. Jeszcze idzie jak przecinak, zamiast nas spokojnie, powolutku. Ajajajajaj. No trudno, spróbuję jakoś sobie poradzić.
No i tak to niestety jest. No ale co zrobisz? Może nie będzie źle, może siądą jakieś rybki jeszcze. Co prawda minęła już 10, ale mam jeszcze taką nadzieję, że do tej 11 chociaż jedna rybka jeszcze siądzie. Jakiś karpik może, może jakiś leszczyk większy. Kurde, no coś by mogło jeszcze siąść. Ale i tak po jaziu jestem mega zadowolony. Znowu branie, a ja śpię. Jest ryba. Uuu. Uuu. Ładna. Uuu. Jest kolejna ładna rybka. No, dzisiaj nam podeszły tutaj ładne ryby, widzę. Uhu. Ale idzie w prawo. Znaczy w lewo. Co ja z tym lewo, prawo? Chyba z tych emocji. Halo, halo. Chodź tu, chodź tu, bo mi zaraz w zestaw drugi wjedziesz. Chodź tu, spokojniej. Spokojniej. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Co jest grane? Serio? No to jest kolejny, kolejny piękny jaziek. Chodź tu. Opa. Ja cię kręcę. O, no spójrzcie tylko tego pana. No spójrzcie tylko tego pana. No przecież on jest jeszcze grubszy jak tam. No ja cię kręcę, zobaczcie. Zobaczcie, jaki on jest gruby. Jaki na żarty. O. Ile kolega ma? No mniejszy, 5 dyszek. Ale też no, jaki kloc, jaki na żarty. Ja! Uff, no piękny. Oh. <laughs> Piękna ryba. Masakra. Dobra. Ja jestem zadowolony już teraz 200%, nie? Po pierwszym było 100% zadowolenia, po drugim jest 200. No. Ua. Co tu się dzieje? A zobaczcie, lewy kij, tyle czasu nic, nie? A prawy? Te waftersy robią taką robotę. Masakra. No piękna, piękny jazio. Piękny. Ale muszę przyznać, że ten pelet od Zena też jest świetny. W tamtym roku robiłem sobie pierwsze podejście do metody i miałem pelet chyba Eski Miałem pelet z Sunbitesa, czy jakoś tak. No i powiem wam, że trochę się męczyłem z tamtymi peletami, a to trochę go przemoczyłem, a to trochę go, nie wiem, nie domoczyłem. Tu mi się rozpadał, tu musiałem go domaczać, tu coś. A tutaj robię elegancko, moczę 60 sekund. Teoretycznie na instrukcji jest 40, ale woda jest jeszcze dość zimna, więc moczę go po prostu 60 sekund. Odsączam z sitkiem pół godzinki i jest po prostu idealny. Klei się, ładnie pracuje, nic nie zostaje potem w podajniku, no jest świetny. I to tak od serca mówię wam, serio, serio. Powoli mi się kończy, no ale dzisiejszy wypad też pewnie niedługo będzie się kończył. Chociaż no po tych jaśkach to spójrzcie sami. Pięknie to wygląda, elegancko. To co, może jeszcze jeden siądzie? Widzę w oddali, że znowu łódź płynie, ale w tym momencie to mi w ogóle już nie przeszkadza. Ach, no jak widzicie, na stanowisku zostały już tylko wędki. Jeszcze mi jakieś trzciny, widzę, powpływały w zestawy, ale to już bez znaczenia, bo ten krótki wyjazd dobiega już powoli do końca. Choć wypad krótki, no to chyba przyznacie sami, że całkiem konkretny. No dwa takie konkretne jazie, no nie mogę narzekać. Piękna sprawa. 55 cm złoty medal, 50 cm srebrny medal. Jeszcze ten 50 tak jaki był gruby, jaki on był upasiony. No coś pięknego, coś pięknego. No szkoda, że ten karp się nie trafił, bo naprawdę liczę tutaj cały czas na jakiegoś karpia większego. Nie tylko te takie pierdki małe, bo słyszałem, że no są tutaj fajne karpie. Także liczę wciąż na jakiegoś karpia, ale jeszcze dużo ryb przed nami tak naprawdę. Może jeszcze jakiś kleń się trafi, może brzana, kto wie. Także możliwości jest wiele, no ale na dzisiaj to tyle. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć.